Ludzie, ciekawe historie i tradycje. Co miesiąc w innym miejscu. Szlakiem sołectw gminy Praszka. Sołectwo PROSNA. PROSNA to miejscowość, która zajmuje prawie 5 kilometrów, a zamieszkuje jedynie 100 osób. Jednak małą grupką udowadniają, że mogą naprawdę wiele zdziałać.
Bardzo dobrze nam się współpracuje z całą wioską. Są ludzie bardzo chętni, bardzo chętnie przychodzą.
Tak, no czy na przykład koszenie trawy, czy do wieńca, czy gdzieś tam coś pomóż. Każdy jeden nie ma problemu, czy Damian dzwoni, czy po prostu gdzieś sąsiad sąsiadowi powie i schodzimy się i pracujemy.
Nie ma takiej chyba rodziny, co by nie brała udziału w jakichś naszych tych lokalnych tutaj tych imprezach. Zawsze jest choćby jedna osoba z domu.
Co jest najfajniejsze, umiemy się zegrać, tak? Jeżeli pada jakieś hasło, że coś robimy, to robimy, tak? Każdy staje na wysokości zadania i po prostu choćby nie wiem co, wiadomo jakie dzisiaj czasy, każdy ma tego czasu mało. Spotykamy się i działamy po prostu, tak? No i to jest super. No, mamy tu od niedawna nowego sołtysa, któremu się chce. To jest najważniejsze, bo człowiekowi się musi chcieć. No i działamy, tak? I tutaj mamy jakieś plany i myślimy, że będziemy się cały czas rozwijać. To jest ważne.
W wycieczce po Prosnej pokażemy piękne zielone krajobrazy, gospodarstwo rolne, a nawet skoki spadochronowe. Zacznijmy jednak od tego, z czego słynie ta wioska, czyli z młynów na rzece PROSNA, których pozostałości możemy podziwiać po dzień dzisiejszy.
Tu jest jedyny młyn, który od źródeł Prosny, które są w Olęcinie, młyn, który jeszcze posiada wszystkie maszyny i turbinę. Wiadomo, żeby to usprawnić, to by trzeba było wielkich kosztów, nakładów, ale nie są sprzedane, o tak powiem. Był wbudowany w 22 roku ten młyn. No i dawno ludzie się z tego utrzymywali, do lat 50., kiedy trzeba było z obory sprzedać krowy, żeby zapłacić podatki, no i tak te młyny powoli wszystkie wygasały.
Sołtysem sołectwa PROSNA jest pan Damian, który spędził w wojsku 16 lat. Był dowódcą drużyny w plutonie szturmowym na kampanii bojowej. Uczestniczył w 5 misjach bojowych, między innymi w Kosowie, Afganistanie i Iraku. Za misję i poświęcenie dla kraju otrzymał oznaczenia gwiazdy od prezydentów RP.
Myślę, że będę walczył o tę wioskę na pewno. To macie Państwo jak w banku.
To właśnie dzięki sołtysowi odbyły się ostatnio skoki spadochronowe.
Jest warto, po to żyjemy. Próbujcie, tak jak ja.
Jak tam? Piąteczka. Piąteczka. Siwy dym. Co? Cała jesteś, żyjesz? Lepiej niż na pierwszej randce?
Ostatnio mieliśmy organizowane skoki spadochronowe, gdzie lądowaliśmy na swoją miejscowość, skakali mieszkańcy Prosny. Mieliśmy dożynki, co roku tutaj organizujemy sobie takie wewnętrzne. Mieliśmy orkiestrę dętą z Łubnic, tutaj przyjechała nas odwiedzić. To jest plac gminny, on tutaj istnieje może od 6 lat. W tej chwili mamy plany, żeby tutaj postawić ogrodzenie od strony stawu, żeby zabezpieczyć dzieci tutaj, które się bawią. W tym roku będzie to robione. Tutaj wszystko, co Państwo widzą, wszystko zrobiliśmy sami jako mieszkańcy tutaj Prosny, zorganizowaliśmy się tutaj i wszystko tutaj zrobiliśmy sobie sami. Przede wszystkim ja wykonuję polecenia mieszkańców, także załatwiam wszystkie sprawy, które są tutaj jakieś do załatwienia.
Mieszkańcy Prosnej są nie tylko gościnni i pracowici. Pani Agnieszka została wyróżniona w powiecie oleskim jako najsympatyczniejszy sprzedawca roku.
Naprawdę to ogromne zaskoczenie dla mnie. Tak, nie wiem, kto podał mnie do tego wyróżnienia. Brak słów do określenia, jak bardzo człowiek jest szczęśliwy. Tym bardziej, że to, co robię, to ogromna pasja dla mnie. Ja się po prostu spełniam w mojej pracy i daje mi to szczęście, motywację. Każdego dnia budząc się rano, po prostu czuję moc i potrzebę kolejnego spotkania się z ludźmi i przekazywania jej, nie wiem, pozytywnych energii, tak? To dla mnie jest chyba największa satysfakcja. Ja po prostu jestem sobą, tak? Oddaję się całym sercem dla moich klientów i oni chyba też to widzą i tak czują i dlatego darzą mnie taką sympatią.
Wioskę zamieszkują w dużej mierze rolnicy. Pan Mateusz może pochwalić się największym gospodarstwem w Prosnej, gdzie wszystko jest niezautomatyzowane.
5 lat temu przejąłem gospodarstwo po rodzicach.
Posiadam 60 hektarów, z czego 40 własnych.
To jest być rolnikiem. Jest to praca od świtu do zmierzchu.
<laughs> Nie da się ukryć, ale tak, no bo nie przewidzimy, co się stanie, czy się coś popsuje, czy nie popsuje. Potem terminy, czy będzie padał deszcz, czy jest pogoda, wszystko jest pod chmurą, tak. Tu jesteśmy rano godzinę i na tamtym gdzieś jak jadę właśnie z tą narzeczoną 20 minut, półtora godziny dziennie, no. To jest właśnie reproduktor. I tam jest jego kolega trochę mniejszy. 1/3 tego chlewu tylko była zapełniona, bo 12 macior na cały chlew, a teraz ich tu jest koło 30 parę. No. I to jest małe, dlatego no, mam napisane nawet w gminie projekt na wybudowanie drugiej nowej chlewni tam z tyłu. Ja zajmuję się świńmi, a dziadek na emeryturze bawi się w króliki.
Dożynki są imprezą, z której mieszkańcy Prosnej są bardzo zadowoleni. Zazwyczaj jest więcej uczestników niż mieszkańców, jednak czymże byłyby dożynki, gdyby nie korony dożynkowe, o które dbają między innymi pani Irena i pani Grażyna.
To zaczyna się już od zimy. Najpierw trzeba wymyślić konstrukcję, później jak już jest konstrukcja wymyślona, to trzeba ją zmontować, żeby była w całości. No i później myślimy, gdzie, co, jakim zbożem dekorować, czy to jest plecione, czy to jest naciągane zboże na ziarna na druciki, czy to jest z makaronu, czy to jest robione ze zboża kłosowe, no to w zależności. I też praktycznie bardzo dużo osób przychodzi. Jak jest hasło rzucone, organizujemy, to wszystkie facetki się zgłaszają. <laughs> No i faceci też się czasami.
My jak corocznie robimy wieńce dożynkowe. Przygotowujemy też na imprezy nasze tu wiejskie. Zbieramy się po prostu więcej kobiet. No i później tak od kłosa do kłosa i coś nam tam zawsze wychodzi. Robimy wieńce bardzo ładne. Jesteśmy same z siebie dumne, że po prostu tak potrafimy wiele rzeczy sobie zrobić. No i jeszcze do kościoła robimy tam różne rzeczy, tak żeśmy mieli robić szopkę bożonarodzeniową. Też nam się to bardzo udało. W tak małej wiosce, której jest po prostu 100 mieszkańców, jesteśmy jak jedną rodziną.
Jedna rodzina, w której razem się bawią, ale i też sobie pomagają. Będąc w Prosnej, nie sposób tego nie zauważyć. Rodzinny klimat jest zdecydowanie wartością przyciągającą. Tym miłym akcentem kończymy naszą wycieczkę po Prosnej i oczywiście zachęcamy do odwiedzenia tej miejscowości.